W dniu dzisiejszym jako inicjatorzy akcji Jestem za W dniu dzisiejszym jako inicjatorzy akcji Jestem za całodobowym metrem w Warszawie złożymy wezwanie dla prezydent miasta stołecznego Warszawy Hanny Gronkiewicz-Waltz o to, aby oddała nam te złożone 2 marca ponad 20 tysięcy podpisów Jestem za całodobowym metrem. Dlaczego? Dlatego, że minął miesiąc i poza radnymi Sojuszu Lewicy Demokratycznej, radnymi Prawa i Sprawiedliwości nic. Naszym zdaniem niestety nie wyszło, dlatego że to, co w mieście stołecznym Warszawa nie ma wlepki Platformy Obywatelskiej, dla ratusza jest nieistotne. Czujemy się oszukani, skrzywdzeni i tak naprawdę możemy przeprosić, że praca wielu mieszkańców Warszawy, zaangażowanie i trud w ideę modernizacji metra w Warszawie poszła na marne. Ratusz milczy, my w takim razie żądamy oddania 20 tysięcy podpisów i liczymy, że Hanna Gronkiewicz-Waltz i ratusz w terminie 30 dni od dzisiaj odda nam te podpisy, a jeśli nie, będziemy dalej o nie walczyć. Jednocześnie możemy obiecać i oświadczyć, że nie zaniechamy walki o metro całodobowe w Warszawie i dalej będziemy z mieszkańcami Warszawy zmieniać nasze miasto i przede wszystkim metro w Warszawie. A teraz, jeśli Państwo pozwolicie, odczytamy wezwanie dla stołecznego ratusza.
Jest to wezwanie dotyczące zwrotu ponad 20 tysięcy podpisów w sprawie metra całodobowego. Szanowna Pani Prezydent, w dniu 2 marca 2011 roku złożyliśmy do Pani apel wraz z załączonymi podpisami ponad 20 tysięcy w sprawie metra całodobowego w Warszawie. Akcji przeprowadzonej przy udziale mieszkańców Warszawy pod nazwą Jestem za całodobowym metrem w Warszawie. Do dnia dzisiejszego ratusz nie wydał żadnego stanowiska w przedmiotowej sprawie, a poza radnymi klubu SLD, którzy poparli projekt metra całodobowego w Warszawie <clears throat> oraz radnymi klubu PiS, którzy byli i są gotowi usiąść do stołu, aby porozmawiać o metrze i jego rozkładzie kursowania, nic w tej sprawie się nie wydarzyło. Wierzyliśmy, że pierwsza tego typu akcja w Warszawie, akcja, która odbyła się poza wyborami i poza politykami, uzmysłowi Pani, że Warszawa wreszcie staje się stolicą świadomą, której mieszkańcy chcą wspólnie z ratuszem i swoimi radnymi decydować o kształcie Warszawy, jej wyglądzie i modernizacji, czym dali wyraz, składając swój podpis pod akcją, podpis negatywny lub pozytywny. Pierwszy raz to mieszkańcy mieli szansę się wypowiedzieć w tej sprawie nie tylko poprzez złożenie podpisu, ale w różnych sondażach, w mediach, w radiu i tym podobnych. <clears throat> W tym miejscu pragniemy wskazać, że wszelkie sondaże przeprowadzone w tej sprawie uzyskały zdecydowaną większość wśród mieszkańców Warszawy za metrem całodobowym w Warszawie. Celem inicjatorów akcji było wywołanie problemu funkcjonowania metra w Warszawie, wywołanie pożądanej dyskusji w tej sprawie oraz wspólne w ramach porozumienia klubowego między partiami politycznymi wypracowanie projektu, który umożliwi wydłużenie kursowania metra, jeśli nie przez całą dobę, to przynajmniej w weekendy oraz wydłużenie kursowania metra w dni robocze o godzinę lub dwie.
Z uwagi, iż do dnia dzisiejszego nie otrzymaliśmy żadnego stanowiska ze strony ratusza w tej sprawie, ani ratusz nie ustosunkował się do sprawy metra w mediach, zmuszeni jesteśmy żądać zwrotu złożonych podpisów, gdyż uważamy, że ratusz nie bierze pod uwagę ani zmian zgłaszanych wspólnie z mieszkańcami Warszawy, ani pracy ludzi, którzy zbierali podpisy, i ani żadnych pomysłów, których autorem nie jest sam ratusz.